Hej, siemanko, witam was ponownie na moim kanale w dzisiejszym odcinku z gry Farming Simulator 19. Na początku przypominam o zostawianiu łapek w górę, subskrybowaniu kanału oraz kliknięciu w dzwoneczek. W poprzednim odcinku wspominałem, że następny zaczniemy właśnie od sprzedaży moich plonów tutaj. Jak widzicie, tutaj owiec już jest gotowy do sprzedaży, ponieważ przyjechałem sobie nawet w miejsce, w którym cena za ten owiec jest całkiem przyzwoita względem pozostałych tutaj punktów skupu. Jeszcze tutaj port północno-zachodni w miarę ma tą cenę taką zbliżoną, ale tutaj w młynie zbożowym mamy tą cenę najwyższą. To nie jest cały owiec, który tutaj posiadam. W sumie wyszło coś około 35 tysięcy litrów owsa i coś koło 40 tysięcy litrów pszenicy. Pszenicę już sobie sprzedałem. Owiec pomyślałem, że sobie sprzedamy tutaj właśnie na odcinku i jeszcze jeden kursik tutaj musimy zrobić. I teraz tak. Po zakupie ostatnio kombajnu rozważałem nad kupnem nowego ciągnika. Jednak ciągniki na razie te mi tutaj w zupełności wystarczają. Chociaż ten słabszy jest tam, no przydałoby mu się dorzucić to wzmocnienie na ten silnik, żeby był troszeczkę mocniejszy, ale na razie wystarczy. Powiedzmy, że w przyszłym roku już jakiś ciągnik na pewno sobie kupię. Co teraz chciałem zrobić? Zastanawiałem się właśnie nad tym ciągnikiem lub nad kolejnym obszarem po sprzedaży owsa. Jest jeden obszar, który by mnie interesował, powiem szczerze. Jednak nie do końca pasuje mi na tym obszarze plon do zbioru. Za chwilkę się dowiecie, o co chodzi. Nie chcę też brać jakiegoś dużego kredytu, bo myślałem też nad innym obszarem, ale no tam musiałbym zaciągnąć pewnie ze 150 tysięcy jeszcze. No i tutaj jest właśnie taki mały dylemat, czy lepiej by było zaciągnąć ten kredyt i wziąć ten kolejny obszar, który jest dosyć duży w sumie, no, jest też dwa razy droższy od tego obszaru, na którym myślę, że będzie mnie stać, jak sprzedam ten owiec, chociaż mam taką nadzieję przynajmniej, bo nie sprawdzałem tego, nie obliczałem tego, więc ewentualnie będzie nam trzeba tutaj małego wsparcia finansowego ze strony banku znowu, ale to już myślę, że nie jakiś duży. Nie tak jak w tamtym przypadku, że to będzie około 150 tysięcy pewnie, więc no tutaj nie chcę też właśnie na początku takiego tego dużego kredytu robić, bo już tam mam 300 tysięcy w sumie zaciągnięte, więc to już jest całkiem sporo.
Myślę, że jak sobie sprzedam ten owies, to jeszcze się z tym troszeczkę namyślę. Na obszarze, który chcę kupić, który kosztuje tam chyba 126 tysięcy, są ziemniaki. Ziemniaki są już gotowe do zbioru. Obszar drugi, który mnie interesuje, jest tam zasiany rzepak, z tego co pamiętam. Rzepak jest jeszcze w fazie wzrostu i on właśnie kosztuje dosyć dużo, bo 260 tysięcy, ponad tam chyba 265 nawet. No tutaj mam jeszcze 18 tysięcy litrów, więc ani chyba na ten mniejszy obszar mnie nie będzie stać, ani na ten większy. No i tu jest problem, bo zastanawiam się, mam kombajn nowy i czy jest sens w ogóle brać na przykład teraz taki obszar z ziemniakami, gdzie na pewno musiałbym wypożyczyć jeszcze dodatkowo przystawkę do ciągnika do zbioru ziemniaków. Najprawdopodobniej nie byłby to kombajn przecież, bo kombajn mnie wyniósł naprawdę dużo i wtedy nie opłaciłoby mi się już w ogóle tego pola brać. Ale mam kombajn i na tym obszarze, na którym jest ten rzepak, no teoretycznie moglibyśmy śmiało wykorzystać maszyny, które właśnie posiadam. I ten obszar akurat mi troszkę bardziej pasuje chyba. Może nie tyle ze względu na swoją wielkość i rodzaj rośliny, która tam jest, ale ze względu na jego położenie bardziej, bo myślę, że będę sobie chciał powoli łączyć obszary, żeby nie mieć kilku takich małych pól właśnie, bo te pola, nie oszukujmy się, no są dosyć małe. Teraz jeszcze sobie ten płodozmian zaplanowałem i no jest jak jest, no troszeczkę można się w tym nie tyle pogubić, co spore zamieszanie to wprowadza. Dlatego lekko to sobie będę chciał zmodyfikować. Może jeszcze się uda zrobić to dzisiaj na odcinku, o ile starczy nam czasu. No i tak jak myślałem, szału tutaj z kasą nie będzie. Dobra, lecimy teraz z powrotem na gospodarstwo i poruszamy najważniejszy temat tego odcinka, czyli który obszar kupić. Przeanalizowałem sobie powoli tutaj za i przeciw, jeżeli chodzi o obszar z ziemniakami, czyli za jest to, że jest to tańszy obszar. On też jest stosunkowo w dobrym położeniu. Przeciw jest jeszcze dodatkowo taki, że do tego obszaru potrzebowałbym przystawki do zbierania ziemniaków, która tam wypożyczenie pewnie kosztuje też koło 5-6 tysięcy, co średnio mnie satysfakcjonuje, żeby jeszcze do tego biznesu więcej dokładać. Ja kupię sobie obszar.
No a tam oczywiście kombajn mam. Pewnie nie jest pole nawiezione, więc zbiorów też nie będzie jakoś szałowych, ale przynajmniej jest już obsiane, tak? I trawione w jakiś tam sposób. Chociaż nie wiem właśnie, jak to jest, czy to jest wyzerowane. W sensie na przykład od tego zbioru moglibyśmy na przykład te 3 razy sobie coś tam zasiać i dopiero mamy orkę. Powiem szczerze, że za cholerę nie wiem. Mi się wydaje, że raczej tak jest. Dobrym wyborem była na pewno przyczepa i dobrym wyborem był na pewno kombajn. Tutaj soja jeszcze też nie jest dojrzała. Nie jest gotowa do zbioru. Słonecznik też jeszcze ma tam, trochę mu brakuje chyba. Myślę, że 2 dni, kwestia 2 dni przewinięcia tutaj czasu i słonecznik też byłby gotów do zbioru. No tam rzepak tak samo średnio to wygląda tutaj na razie wszystko. I dobra, gasimy sobie ciągnik tutaj w tym miejscu. I zapierdzielam. Może nie, tak, na mapę sobie pójdziemy, będzie lepiej. Tak, interesował mnie obszar numer 26. Obszar numer 26 to są te ziemniaki, o których wspominałem. I obszar 17. Chyba że możemy sobie któryś tutaj... 21 kosztuje 280. Ten kosztuje 261. On mi się wydaje, że jest... On jest większy? Wiecie, co mnie denerwuje? Denerwuje mnie brak informacji o wielkości obszaru. Dobra. No tutaj miałbym jeszcze dodatkowo dostęp do wody, ale to nie jest problem, bo tam jakiś hydrant za 2000 sobie możemy postawić, czy za 1000 i też będzie w porządku. I teraz tak. Moim zdaniem najlepiej by mi się opłacił obszar numer 17. Po pierwsze, mogę go tutaj fajnie połączyć z 19, 18 i tutaj ta 17. Byłby taki naprawdę bardzo duży obszar, na którym moglibyśmy sobie obsiać coś no na pewno konkretnego. 26 mógłbym sobie połączyć tutaj z 27 i też by było spoko. Teraz jeszcze co chcę sobie zobaczyć, jakby to wyglądało, gdybym miał wypożyczyć, no powiedzmy tutaj, no 7000. 7000 by mnie to kosztowało jeszcze dodatkowo tutaj. I tutaj jakieś 500, no to niech będzie 8000 euro, czy mnie to jeszcze by kosztowało. Więc trochę ciężki, ciężki wybór mam. 125, 261. Najgorsze jest to w tym wszystkim. Chociaż nie, no mogę sobie w sumie. Jadę sobie tam ciągnikiem, może będzie szybciej.
Dobra, bo mogę sobie tą wykorzystać tego moda, którego posiadam i sprawdzić wielkość obszaru i wielkość pola. Wtedy zobaczymy, czy faktycznie na przykład ta 17 jest dwa razy większa od 26. Jeżeli tak będzie, no to myślę, że skuszę się na ten bardziej opłacalny obszar pod względem wielkości, bo... Dobra. I lecimy, tutaj jest 26, no i to są te ziemniaki, które wspominałem. I one są gotowe do zbioru w sumie. Z tego co mi się wydaje, tak? Wzrost. No nie, jeszcze rośnie. Uuu, myślałem, że... Dobra, i tu mamy tak. Obszar pola to jest 1 hektar przecinek 17. I land area. Tutaj jest ten land area, jest o tyle słaby, że on ma tutaj dużo tych skał. Tak. I tutaj to nam się liczy do land area i tego nie możemy wykorzystać. A tutaj, z tego co widzę, to praktycznie cały ten obszar moglibyśmy sobie jeszcze powiększyć. Więc bardziej chyba tutaj kierunkuję się w stronę 17. Jak to wygląda? 2. Tutaj mamy 3 hektary samego obszaru. Czyli to jest więcej jak z jakieś 150% więcej. I land jest o wiele większy. Więc dobra, no muszę iść niestety do banku. Dobra, decyduję się na ten duży obszar. Najwyżej bank mi wjedzie na chatę i wszystko zabiorą, co tylko mogą. Trudno się mówi. Chociaż właśnie w farmingu jest to, że nie ogarniam, dlaczego tak zrobili. Dobra, wezmę sobie tak, żebym miał coś tam jeszcze w zapasie. Nie wiem, dlaczego tak to zrobili, że mamy pobierane jakieś tam odsetki, ok, ale nie mamy pobieranej żadnej tam, nie wiem, raty. Kredyt, który zaciągnęliśmy, powinien być rozkładany na raty i te raty powinny być nam pobierane i kredyt powinien się zmniejszać. Widocznie nie chciało im się czegoś takiego wprowadzać, a ewentualnie uznali, że byłoby to dosyć kłopotliwe dla niektórych. No i tutaj pożyczka, no mamy tutaj odsetki, no od 300 tysięcy miałem 1324 tych odsetek na dobę. To okej, no dobra, to są odsetki, tak, ale mamy pobierane tylko odsetki, nie spłacamy tego kredytu, no to jest trochę dziwne moim zdaniem. Powinni to zmienić. I obszar numer 17 oficjalnie ląduje na moim gospodarstwie, także Niech będzie, najwyżej bank przyjedzie i sobie weźmie, pokosi to pole. Teraz tutaj jeszcze ile mi tutaj zostało do... Rośnie. Czy ja tutaj mam duże zachwaszczenie? Mam duże zachwaszczenie, więc teraz chyba jednym z lepszych rozwiązań, przynajmniej tak sądzę, będzie jeszcze może usunięcie tych chwastów. Ja sobie tu swojego ciapka odpalę, wyładuję sobie tutaj, bo mam nawóz. Jak tam z nawozem jest w sumie? Nawozu też tam brakuje. To dobra. Rozsieję sobie jeszcze nawóz. Wtedy te zbiory będą o wiele większe. Tak, tutaj trzeba dbać o taki 100-procentowy, żeby wyciągnąć jak najwięcej z tych pól. Wtedy nie będę w jakiś tam sposób stratny. I ten rzepak. Kiedy ja mogę rzepak zbierać? Gdzie tutaj jest? Rzepak, rzepak. No rzepak teoretycznie już byłby gotowy blisko do zbioru. Słonecznik będzie za 2 dni i soja później, czyli mam tak troszeczkę to w miarę w czasie zaplanowane. Nie, nawet nie spodziewałem się, że tak fajnie wyjdzie. Ale no teraz mówię, po tych żniwach będę już chciał połączyć gdzieś tam te obszary, żeby nie było tyle latania z różnymi rodzajami tych upraw. Będzie, myślę, o wiele lepiej. No to jak połączę 17, 18, 19, to już mogą być konkretne żniwa. Dlatego myślę, że nie będę łączył wszystkich tych obszarów na razie, tylko połączę sobie może 17 z 18. Coś w tym stylu, zobaczymy. Nie wiem, czy to ten nawóz jeszcze cokolwiek da. Jak to wygląda? Rośnie. Nawiezienie 33%, zachwaszczenie 0. No teoretycznie jak rośnie, to mogę rozsiać jeszcze nawóz, nie? Na szczęście mam tutaj wąskie opony. Także mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się podobał. Dajcie znać w komentarzach, co Wy sądzicie o moim wyborze, jeżeli chodzi o ten obszar. Czy lepiej Waszym zdaniem było kupić obszar numer 26 i wziąć mniejszy kredyt? Czy też mój wybór był dobry i uważacie, że lepiej mi się to opłaciło? Ja zachęcam Was do zostawienia łapy w górę, zasubskrybowania kanału, kliknięcia w dzwoneczek. Do usłyszenia już wkrótce. Pozdrawiam, hej!